Zgadzamy się z tym, że TVP Info należy zlikwidować.
Ja uważam, ja byłem zwolennikiem tego, dlatego że uważam, że jak populiści wrócą do władzy, to będą wykorzystywać znowu TVP Info.
I nie wydarzyło się, tak?
A widzi pan różnicę pomiędzy TVP Info dzisiaj a 8 lat temu? Bo ja widzę radykalną.
Różnica jest taka, że tamte TVP mnie przemilczało, a to mnie szkaluje.
A widzi pan tego typu paski jak 8 lat temu?
Widziałem te seanse nienawiści w obecnym TVP pod moim adresem i te laurki pod pana adresem.
Ja widziałem, że były transmitowane przemówienia i wiece bardzo wielu kandydatów. Za 8 lat temu nie było transmisji moich wieców, panie Sławomirze.
8 lat temu. Znaczy ja nie bronię TVP pisowskiej, w ogóle jestem za likwidacją TVP Info, tu nie ma absolutnie żadnej dyskusji.
Cieszę się. Cieszę się.
Ja rozumiem, że z pana punktu widzenia jest tak, że poprzednie TVP robiła panu krzywdę, a obecna bardzo pana wspiera, natomiast obie, i poprzednia, i obecna, zwalczają mnie, dlatego...
Ja widzę kolosalną, ale po pierwsze, tak jak pan sam powiedział, tamto TVP pomilczało i w ogóle nie dopuszczało polityków Konfederacji do tego, żeby w niej występowali. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o to, jak dzisiaj funkcjonuje TVP, no ja widzę kolosalną różnicę. Proszę zerknąć, niech pan zerknie, no ale niech pan zerknie, ale niech pan zerknie na przykład debatę, którą ostatnio oglądaliśmy.
No ja też wspiera Platformę zamiast PiSu. Tą z panią Dorotą Wysocką-Schnepf?
Czy widział pan, czy widział pan rzeczywiście tam tendencyjnie prowadzoną debatę w 100%, tak jak to było w 2020 roku?
Wczorajszą nie, ale dlatego, że wczorajsza debata nie była prowadzona przez dziennikarza TVP. Pamiętam debatę z panią Dorotą Wysocką-Schnepf, pamiętam pytania z tezą, które tam były stawiane, pamiętam komentarze pani Wysockiej-Schnepf względem Stanowskiego.
No ale ale zaatakowana, no ale miała się, no ale panie Sławomirze, no ale traktujmy się poważnie. No pan Stanowski bardzo ostro i poniżej pasa zaatakował panią redaktor. No i ona mu odpowiedziała, no.
Pani redaktor Wysocka-Schnepf wkręciła paszkwile na mój temat, rzeczy, których by nie powstydził się Jacek Kurski. W związku z czym nie mam powodu, żeby bronić pani Wysockiej-Schnepf.
Ale ja panu powiedziałem, no dobrze, ale mówimy o zupełnie czym innym. Mówimy o tym, bo pan przytoczył akurat przykład, że pani redaktor się broniła. No miała prawo się bronić na tego typu atak.
Atakowała.
Nie no, pierwszy zaatakował pan Stanowski. Pamiętamy, jak to było.
Myślę, że widzowie również pamiętają. No ale to, czyli gdyby trafiła na pana biurka ustawa likwidująca TVP Info, pan podpisze.
Myślę, że tak. Ja mówiłem o tym, ale ja się tu nie zgadzałem z moimi koleżankami i kolegami.
Tak? Czyli pan gdyby udało się znaleźć większość w Sejmie, pan podpisze.
Ja uważam, że w przyszłości to może być instrument, który będzie wykorzystywany znowu do tego, żeby tylko i wyłącznie siać hejt, co dzisiaj nie ma miejsca, panie Sławomirze.
No tu się różnimy ocenami.